Rada Miasta Puławy niedawno odrzuciła propozycję grupy mieszkańców, by ulicę Ludwika Waryńskiego w Puławach przemianować na Romana Dmowskiego. Jak się okazuje, przeciwnicy upamiętnienia Waryńskiego w mieście nie składają broni. Puławskie Stowarzyszenie Osób Represjonowanych w stanie wojennym wystosowało apel do miejskich radnych o wycofanie nazwiska Waryńskiego z jednej z ulic w Puławach oraz likwidację jego pomnika na Skwerze Niepodległości. Autorzy przypominają, że Waryński zakładał partię robotniczą Proletariat, która ich zdaniem była elementem budowy ideologii reprezentowanej przez Związek Sowiecki. Spadkobiercą spuścizny sowieckiej jest zaś Federacja Rosyjska, która dopuściła się agresji na Ukrainę. Na tej podstawie stowarzyszenie wysnuło wniosek, że nazwisko Waryńskiego powinno zostać wykreślone z rejestru miejskich nazw. Ponadto, zdaniem autorów dokumentu, obecność przywołanej postaci w puławskiej przestrzeni publicznej stanowi obecnie główną pozostałość po systemie komunistycznym w mieście. Przedstawionym dokumentem niebawem powinni zająć się radni zrzeszeni w Komisji Skarg, Wniosków i Petycji.
Zapraszamy do sklepu Lewiatan Puławy, ulica Reymonta jeden, tuż przy skrzyżowaniu z ulicą Kaniowczyków, po dawnym sklepie Cezar. Świeże owoce i warzywa, chrupiące pieczywo, swojskie wędliny. Szeroki asortyment, korzystne promocje. Zapraszamy do sklepu Lewiatan Puławy, ulica Reymonta jeden. Nasz drugi sklep przy ulicy Wróblewskiego piętnaście.